Whenever I am off to find a sunset, a flavor of a memory. Whenever all the stars above are shining, then I know I'll never be alone. Wherever all my wishes may be heading, a part of us will never leave. Oh, wherever in the world you may be hiding, in a while I know you're coming home. Mm, tonight I know you will be coming home. Ooh, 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 ooh.
Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Maja z Wierzbowej Zatoczki. Witam was bardzo serdecznie w dwudziestym dziewiątym odcinku drugiego sezonu tej serii. Serii, w której nastała już jesień i ta jesień przyniosła nam dużo, dużo nowości i dużo, dużo miłości. Jak widzieliście na początku, mamy trochę zmian, zaraz wam o nich opowiem. No i co? Przechodzimy już do dalszej części odcinka. Witajcie w domu, wiem, że tęskniliście, ja oczywiście też tęskniłam za domem, za Marią, za Magdą, no i ogółem tęskniłam za wszystkim, bo wiadomo, że wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. No ale z drugiej strony warto od czasu do czasu sobie wakacje zrobić i dlatego cieszę się, że byliśmy na Sulani, ale równie bardzo cieszę się, że jesteśmy już w Wierzbowej Zatoczce. Mamy poniedziałek, Maria robi sobie tutaj na drutach ubranko dla kury, a ja wam powiem, że od momentu powrotu Mai i Michała z Sulani minął już jakiś czas. Lato, jak wiecie, się skończyło, nastała jesień, no i tak jak już mówiłam, jest to jesień pełna miłości i pełna nowości, dlatego może właśnie teraz wam te nowości przedstawię. Jak widzicie, w domu pojawiły się już jesienne dekoracje. Tutaj mamy pamiątki z wakacji, oczy Sulani, tutaj jest kapitan Ościak. Nad kominkiem oczywiście pojawiły się już zdjęcia. Widzicie, tutaj są zdjęcia z wakacji, zdjęcia ze ślubu, kartki jesienne.
Mamy też nowy fotel, tak, tutaj jest nowy fotel, kosz z poduszkami, z kocem, gitara, mm, tak, drapak Stefci znajduje się teraz tutaj, tutaj jest ta moja i Mai wymarzona muszelka, no i na stole w jadalni też mamy nowe jesienne dekoracje. Tutaj w gabinecie też pojawiły się zdjęcia z wakacji, tutaj mamy muszelki, zdjęcia są też w sypialni Mai i Michała, mm, tutaj też mamy nowe zdjęcia, także no tak jak obiecałam, ściany są udekorowane. Mamy też jedną niestety bardzo, bardzo smutną nowość i zmianę. Niestety Puciu już odszedł. Odszedł ze starości, także ja się bardzo cieszę, że nie zachorował, przeżył z nami naprawdę długie i szczęśliwe życie, był mm, bardzo aktywnym i wesołym chomiczkiem. Zostawił nam tutaj też e, kartki pocztowe, e, także mamy jakieś pamiątki po nim, no ale niestety naszego chomiczka już z nami nie ma. Żeby nie było tak smutno, to teraz przedstawię Wam Tadzia. Tadzio to mały Maltańczyk, który został przygarnięty przez Marię i Magdę w czasie nieobecności Mai i Michała. Także no macie teraz dokładnie taką samą niespodziankę i zaskoczenie, jaką mieli oni, kiedy wrócili do domu z podróży poślubnej. Tadzio oczywiście jest kolejnym psiakiem, który był do adopcji w klinice Amelii i Kornelii. No i tak jakoś wyszło, że Maria i Magda zakochały się w nim od pierwszego wejrzenia i bez wahania przygarnęły go do domu. No i teraz opowiem Wam historię, dlaczego Tadzio. Ano dlatego, że w czasie, kiedy przygotowywałam save'a tutaj u Mai, to oglądałam sobie serię Wiejskie życie Emilii Gałązki, którą prowadzi Madzia. No i tak sobie pomyślałam, że Madzia od tylu lat już ogląda i śledzi losy Mai, często też o Mai wspomina u siebie w seriach, no i dlatego chciałabym tutaj jakoś zaznaczyć właśnie jej obecność i postanowiłam połączyć coś ode mnie i coś od Madzi. No i dlatego Tadzio to Maltańczyk, bo ja właśnie mam Maltańczyka. No i dlatego Tadzio, bo kot Madzi ma na imię Tadeusz. No i tak to sobie jakoś połączyłam i właśnie wprowadziłam tutaj do serii. No i oczywiście pozdrawiam Cię, Madziu, bardzo serdecznie i cieszę się, że mimo tylu lat nadal tutaj jesteś i oglądasz moje serie, no i wiesz, że bardzo dużo to dla mnie znaczy. Jak widzicie, pojawił nam się komunikat, że nadchodzi Halloween, ale o tym porozmawiamy sobie za chwilę. Teraz chciałabym przejść do chyba najważniejszej informacji tego odcinka, a mianowicie, jak widzieliście, Maja i Michał spodziewają się dziecka. Tak jak zapowiadałam, w grze oficjalnie Maja jeszcze nie jest w ciąży. Mówiłam Wam o tym w czasie podróży poślubnej, że tak jak było w pierwszym sezonie, gdzie ciąża Mai trwała troszeczkę dłużej niż trzy simowe dni, tak tutaj w drugim sezonie będzie tak samo. No i właśnie jakby w grze Maja jeszcze w ciąży nie jest, ale my już wiemy, że jest. No i powiem Wam, że ogromnie się cieszę.
E, Maria też jest przeszczęśliwa z tego powodu, Magda też, mm, ale Magda ogółem jest ostatnio w ogóle przeszczęśliwa, bo jest zakochana. E, tak jak zapowiadała, spotkała się z Kacprem zaraz po ślubie Mai i Michała. No i kiedy tak spędzali ze sobą czas, to okazało się, że mają ogromnie dużo wspólnych tematów, zainteresowań, no i po prostu pasują do siebie. Tak jest, no i są już parą. Maria ukończyła projekt z włóczki i mówiłam wam, że to jest ubranko dla kury, dlatego że Maria postanowiła poubierać kury, które są w naszym parku, w którym mieści się siedziba klubu seniora. No i zaraz się tam wybierzemy, bo została nam tylko jeszcze jedna kura do przebrania i właśnie zaraz tam pójdziemy to zrobić. Skoro Maria jest sama w domu, no to sobie, sobie po prostu, wiecie, skoczy tam zaraz obok do parku, przebierze kurę i wróci do domu. Maria jeszcze spędzi tutaj sobie chwilkę z Tadziem, a ja chciałam zakończyć temat ciąży Mai i Michała moją obietnicą i postanowieniem, że do samego końca ciąży nie podejrzę płci dziecka.
<laughs> Shabini. Bonzi. Elfonsa. Huh?
Nie będę wiedziała, czy to chłopczyk, czy dziewczynka, czy może bliźniaki.
Zinfanor.
Nie będę tego sprawdzać. Pewnie będzie mnie bardzo kusić, bo wiecie, że jak mam mody zainstalowane, to mogę sobie to sprawdzić, ale nie będę tego sprawdzać i będę miała niespodziankę razem z wami w czasie nagrania i już naprawdę nie mogę się doczekać tej chwili, ale też, tak jak mówiłam, chciałabym korzystać z każdej chwili ciąży Mai.
Melba. Companovi. Shebadoo. Sonaya. Juby Yip. Onaya. Chrono. Booty Skaru. Ribs Kubarao.
Maksymalnie chciałabym cieszyć się tym czasem, no i dlatego właśnie ciąża Mai potrwa sobie troszeczkę dłużej.
Kuba Dulig. Tubi Yips. Flinda?
Jesteśmy już w naszym parku klubu seniora i tutaj też mamy kilka nowości. Po pierwsze, tutaj na ścianie pojawiły się zdjęcia. Akurat teraz widzicie, że i w jednej, i w drugiej ramce jest zdjęcie Marii z Antonim, dlatego że no w tych ramkach zdjęcia zmieniają się automatycznie co godzinę, ale ja wam tutaj pokażę, że mamy tu jeszcze zdjęcie właśnie Marii z Anią, bo pomyślałam sobie właśnie, że skoro mamy tutaj siedzibę naszego klubu seniora, no to fajnie będzie, jak takie zdjęcia na ścianie się pojawią. No i też pojawiły nam się tutaj dynie i dekoracje z okazji nadchodzącego Halloween. I tak, no w sumie przyszliśmy tutaj głównie po to, żeby ubrać nasze kury. Widzicie? Tutaj już Maria wydziergała czapeczki i szaliki dla dwóch kur. Zostało jej to zrobić dla trzeciej, no i właśnie to zrobiła teraz na początku odcinka. Dlatego tutaj może wygonimy właśnie nasze kury, żebyśmy mogli ubrać ostatnią kurę, tak. Jeśli chodzi o imiona, to z racji tego, że są to kury, które ja przywołałam tutaj kodem, to nie mogę Nie mogę dać im imion, niestety. No ale w sumie nie przeszkadza mi to jakoś bardzo. Tak, ja zawsze po prostu lubię dawać imiona wszystkiemu w moich seriach. Wiecie, że nawet nasz odkurzacz ma imię. No ale tutaj po prostu będą to kury. Tak już się nawet przyzwyczaiłam, że są to po prostu kury. Dobra, mamy tutaj jajka do zbioru, Maria, chodź. No i tutaj ubierz w ubranko. Okej, jedno jajko, spoczko. Yy, I też widziałam, że trzeba by było posprzątać. No i super, zobaczcie. Tak, no bo wiecie, naszym kurkom zimno, bo jesień, chłodno, no chmurki są, więc Maria stwierdziła, że musi koniecznie coś z tym zrobić i, yy, i przygotowała im ubrania i czapeczki, ale, ale chwilka. Spotkanie klubu seniora rozpoczęło się. Dobrze, skoro już przyszliście, no to chwilkę porozmawiamy, ale dosłownie chwilkę, dlatego że Maria musi wracać do domu zaraz, bo jest umówiona z Magdą. Jest umówiona z Magdą na przygotowania z okazji nadchodzącego Halloween.
<laughs> Rashu!
Witaj, Ania, dobrze cię widzieć, tak? Antoni poszedł do szklarni, bo jeszcze wam pokażę, że tutaj roślinki, które rosły sobie tutaj, o, w tych donicach, zostały przeniesione do szklarni.
Wish? Panda.
No i widzę, że faktycznie trzeba się nimi zająć, więc dobrze, że Antoni zaczął pracować.
Aba Gumbima Ujibichi.
Tutaj jeszcze możecie, o, porozmawiać sobie o klubie seniora.
Bomzoid Doomfish.
No i tak ja ciągle mówię o tym Halloween i chciałabym właśnie już skończyć myśl, że Halloween u Mai zawsze świętowaliśmy.
Beanie Shrozi Zuloy. Gajenzi Kimbalaya Zamona Sero.
Zawsze ten dzień był jakoś tam, no ważny, może nie ważny, ale wiecie, po prostu świętowaliśmy.
Rinshu. Uh-huh. Sol Plus. Cueva. Ah.
No i dlatego dziś poczynimy już pierwsze przygotowania, szczególnie, że właśnie na Halloween Maja zaprosiła Kacpra razem z rodziną, żeby poznać go troszeczkę bliżej, żeby poznać ich ogółem troszeczkę bliżej, no bo właśnie z rodziną.
Paliba Fipid. Oh, sure Habbery. Gorsway. Niminu Freva. Torque Bashoshi.
No bo jak do tej pory to Maja widziała Kacpra tylko tak przelotnie, kiedy przychodził po Magdę i uznała, że jest to dobra okazja, żeby poznać ich trochę bliżej.
Boy, Yalala. Abba Daba Pomeray Bois.
Awans na stanowisko szeregowy czwartej klasy. Oj, super, gablota na medale. Właśnie czekałam, aż Michał dostanie gablotę na medale, bo ma jeden. Przynajmniej miał jeden, bo tutaj widzę jakieś serce odwagi, więc może to jest drugi medal, ale miał do tej pory jeden w swoim wyposażeniu. No i czekałam, aż sobie odblokuję gablotę, żeby móc je ładnie zaprezentować. No więc fajnie, zaraz wracamy do domu, bo Michał też ma do wykonania e, pewne zadanie. Także no co, no żegnamy się tutaj z Anią i z Antonim, niech dbają o ogród mm, i o kury, a my wracamy do domu. Jesteśmy już w domu, Maria idzie po Tadzia, żeby wyprowadzić go na siusiu.
Dag dag.
E, zresztą widzę, że Maria też musi iść do łazienki. Tadzio, co ty robiłeś w ogóle pod tą kanapą, co? Hmm?
Michał zaraz po powrocie z pracy poszedł sobie popływać w basenie, ale Michał, wiesz co, zaczął padać deszcz, więc chodź do domu. Tutaj w ogóle pokażę wam jeszcze, że w ogrodzie pojawiły się dwa krzaczki malin, bo Maria pomyślała, że no siły na pielęgnację takiego dużego ogrodu to już nie ma, ale że właśnie takie dwa krzaczki z malinami jej się marzą. No i sobie właśnie zasadziła je w ogrodzie, czeka aż wyrosną pyszne maliny, no i będziemy z nich na pewno robić przetwory na zimę. Dobrze, jak tam Tadzio? Jesteśmy już na trawce, więc teraz e, poprosimy o załatwienie się. Tak, Maria, ja widzę, ja widzę, już zaraz pójdziesz do łazienki, tylko najpierw może Tadzio. Magda wróciła do domu ze szkolnym projektem. Kolejny szkolny projekt. Ja wam tutaj pokażę, zobaczcie. Tutaj mamy szkolny projekt, jeszcze nawet nieskończony i już kolejny. O, no to dużo pracy przed Magdą. No a poza tym Magda jest piątkową uczennicą i widzę, że jest wściekła. Nic nie jest w porządku. Czujesz niewytłumaczalną złość. Czasem naprawdę ciężko jest być nastolatkiem. Kontrolowanie emocji wymaga mnóstwa wysiłku. Oj, Magda, Magda, no. Mam nadzieję, że zaraz humor ci się poprawi, bo ty masz na dziś zaplanowane wspólne wypieki z babcią. Także warto by było, żebyś była w dobrym humorze. Michał, ja cię widzę. Nie, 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 nie ma żadnego popcornu z cukrem. Ty masz tutaj do wykonania zadanie, tylko przebierz się, bo jak na pewno zauważyliście, jeszcze w naszym kominku się nie pali. A to dlatego się nie pali, że Michał zaczął tutaj montować osłonę kominka. No i właśnie chciałabym, żeby skończył to ulepszanie, dlatego to jest jego zadanie na dziś. A Magda potrzebuje rozrywki i jest wściekła, więc może sobie Mm, poogląda telewizję chwilę, może jej przejdzie zaraz. Maria i Tadzio są już w domu i czują się dobrze. Michał tutaj skończył już montowanie tej osłony, więc może przy was komisyjnie rozpalić kominek. Także Michał, proszę bardzo, czyń honory. Ta, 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 jest ogień, czyli oficjalnie zaczynamy jesień. O, widzicie, jak on się cieszy. No to skoro się tak cieszysz, to ogrzej się. Zobacz, czy tu wszystko dobrze zamontowałeś, czy wszystko jest bezpieczne. No i jak widzicie, Michał rozmawia sobie tutaj z Magdą i przyszła Maria. Maria przyszła dlatego, że, tak jak wam powiedziałam, ma dzisiaj e, zaplanowane mm, wypieki z Magdą. E, Więc może zapytamy, co ona na to, czy ona się czuje, wiecie, na siłach, skoro ma taki Nie najlepszy dzień. No, także porozmawiamy o gotowaniu. To jest dobra interakcja. Mm. <laughs> Tadzio, ja cię widzę. Zobaczcie go tutaj. <laughs> A, widzę, że ulubiona miejscówka chyba będzie właśnie tutaj pod kanapą. Jest i ona, jest i Maja. Cześć, Maju. Tak, wróciłaś już do domu, chodź. Chodź do łazienki, skorzystaj sobie, weź sobie prysznic po pracy, no i potem sobie przyjdziesz do reszty rodziny i spędzicie sobie fajne popołudnie. Wystarczyła tylko chwila rozmowy Magdy z Marią i z Michałem, który uparł się na ten popcorn, ale niech mu będzie. Nie, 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 Michał, zapomnij, ja cię widzę, nie ma żadnego jedzenia tortu, tutaj proszę nakarmić Henia. No, a powracając do tematu, no to właśnie wystarczyła chwila rozmowy i Magda czuje się już dobrze. No i właśnie tutaj mówi Marii, że tak, babciu, pamiętam oczywiście, że dziś miałyśmy razem piec, no w końcu ma przyjść do nas Kacper, tak, więc muszę się tutaj postarać, to będzie wyzwanie, widzicie? Magda jest naprawdę po pierwsze zdeterminowana, a po drugie trochę przerażona, no bo ona nie ma za bardzo doświadczenia z wypiekami, a tu jej bardzo zależy, no bo w końcu jej chłopak przyjdzie do domu pierwszy raz. No i Magda chciałaby go poczęstować czymś pysznym. Ma nadzieję, że jej wyjdzie. No zobaczymy, wiecie co? A może Michał zrobił sobie popcorn, wiecie, tak sobie zrobił popcorn, będzie siedział przy stole w kuchni i kibicował Magdzie i Marii. No, tak na pewno będzie. Maria już tutaj zmierza do kuchni, więc e, musimy coś przygotować. Gotuj z Magdą oczywiście. No i ja myślę, że skoro mamy jesień i ma to być ciasto, no to ciasto marchewkowe nadaje się idealnie. Oczywiście wiadomo, że Halloween to jest czas i święto dyni, ale tutaj akurat ciasto marchewkowe wygląda bardzo ładnie. Wygląda tak, bym powiedziała, właśnie yy, świątecznie, dlatego fajnie będzie, jak Maria z Magdą przygotują wspólnie właśnie to ciasto. Cała rodzinka zmierza już do kuchni. To jest naprawdę ważna chwila. Michał, czy ty spaliłeś ten popcorn? O, no nie wierzę, to Maja, nie jedz tego. Nie jedz tego popcornu. O, a co jak ci zaszkodzi? O, jakość kiepska. Mm, no ale widzicie, kocha Michała. Kocha, to spróbuję, ale tylko spróbuj, nie jedz go do końca. No i porozmawiajcie sobie, okaż czułość może, popraw humor. <laughs> Maja się tutaj śmieje, no ten popcorn nie nadaje się do jedzenia. Porozmawiajcie sobie o deszczu. No i Maria, widzę, już tutaj Zabrała się do pracy, a gdzie jest Magda? Magda, czyżby zjadła cię trema, co? No, może tak być, wiecie, może tak być. Widzicie, jak tutaj babcia profesjonalnie ciasto przygotowuje, a Magda nie potrafi. No ale no nic, no Magda, nie przejmuj się. Trochę wiary w siebie. Powiem wam tak. Minęło naprawdę wiele, wiele długich godzin, ale mamy to. Udało się upiec nam ciasto marchewkowe. Czy z Magdy będzie w przyszłości mistrzyni wypieków? No tego by Maria nie powiedziała. Raczej była to dość ciężka współpraca, ale liczy się efekt. Ciasto jest, jest. Magda jest zadowolona, bo będzie miała czym poczęstować Kacpra? Jak najbardziej. Widzicie, uśmiech od ucha do ucha. Maria, no, Maria. Właśnie, mina Marii chyba mówi sama za siebie i nie wymaga to mojego komentarza. Jak widzicie, Maja i Michał skapitulowali, opuścili kuchnię, bo stwierdzili, że to nie jest na ich nerwy, został jedynie Tadzio. Także no co, no ja chowam nasze dzieło, a właściwie Marii dzieło, ale cii, tego nikt nie musi wiedzieć, nie? W końcu Magda bardzo się starała, więc chowam dzieło do lodówki. No i Maria, może podałabyś jakąś kolację jeszcze tak na szybko. Maria stwierdziła, że na kolację przygotuje jajecznicę z bekonem, bo Magda ma ochotę na owsiankę z mikrofalówki. Dlatego tutaj proszę bardzo, Magda je sobie bezpieczną dla wegetarian owsiankę, a reszta rodzinki sobie zje jajecznicę. Chodź, Michał, bo ty też jesteś już bardzo głodny. Kuchnię ci zajęli na tyle godzin, nie? I w ogóle to było naprawdę wielkie wydarzenie i przeżycie, to wspólne pieczenie Marii z Magdą. Dlatego chodź, no zjedz sobie w końcu. Maja poszła sobie czytać książkę. O, widzicie tutaj jesienny deszcz, powietrze. Mm, i Maja stwierdziła, że właśnie w takich warunkach chce sobie czytać książkę. No i jak widzicie, przyszła do niej tutaj Maria. No nawet fajnie, gdyby nie padało, to nawet jest fajny klimat. Dekoracje właśnie, my musimy udekorować dom. To nie może tak być, że wszyscy mają dookoła udekorowany domek, a my nie. Dobra, Magda, to może ty się tym zajmiesz. Co, jednak ci tam owsianka nie smakowała? Zimne w środku. Jedzenie z zewnątrz jest gorące, ale w środku zimne. Niedobrze. No niedobrze, no ale chciałaś z mikrofalówki, no to, no to chciałaś, no. Przecież my ci tutaj nie będziemy narzucać. Chodź, bo musisz przygotować dekorację. Tak, jest już późno, ale No nie może tak być, musimy właśnie się tym jeszcze teraz zająć. W czasie, kiedy Magda walczy tam z wyborem dekoracji, Maria stwierdziła, że zaparzy sobie jeszcze przed snem herbatę z miodem. Maja wcześniej czytała książkę, a teraz już idzie sobie zjeść w końcu kolację. Michał poszedł już spać, bo naprawdę jest bardzo zmęczony. No i taki to właśnie mamy wieczór w naszym domu. O, Tadzio się przewrócił, tak, no on jeszcze właśnie tak troszeczkę nieporadnie sobie biega, ale zobaczcie, jaki jest szczęśliwy. Przybiegł tutaj do kominka, jak słodko. Maja tutaj mówi do Marii: mamo, wiesz co, ja nie wiem, czy to dobry pomysł, że to Magda wybiera dekorację. Myślisz, że sobie poradzi? No oczywiście, że sobie poradzi. Chodź, zaraz zobaczymy, co tam wybrała i jak nasz dom teraz się prezentuje. Jak widzicie, Maria jak zawsze zachowała pełen spokój. No więc co, no nie pozostaje nam nic innego jak zobaczyć, co tam przygotowała Magda. Hmm, no Magda udekorowała dom właśnie tak, ale czy tak zostanie, czy Maja będzie chciała tutaj też dodać coś od siebie, to wszystko okaże się już w kolejnym odcinku. Ten odcinek będę już kończyć. Mam nadzieję, że cieszycie się ze zmian w życiu Mai tak samo bardzo, jak ja się cieszę. Przeżywam niesamowicie historię naszych bohaterów, no i chciałabym Wam też przekazać te emocje. No a poza tym, kończąc, jak zawsze, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!